Ukończyłam ten obraz i chciałam Wam powiedzieć trochę o tonacji kolorów na tym obrazie i ich znaczeniu. Więc ja wcześniejsze, w ogóle ten, te połączenie żółty z niebieskim to jest taki klasyk, który zawsze pasuje. Aczkolwiek tonacja tych kolorów, czyli jaka to będzie żółć i jaki to będzie niebieski, ma dla mnie ogromne znaczenie w kontekście przekazywania energii obrazu i emocji, czyli radości, której, który był jakby główną intencją namalowania tego obrazu. I żeby przekazać tą energię radości, musiałam trochę zmienić te tło. Ja jestem bardzo ciekawa Twojej opinii. Chciałabym Ci pokazać wersję wcześniejszą, która była namalowana na, na ciemniejszym tle i wersję jaśniejszą obrazu, którą teraz widzisz. I daj mi znać, czy widzisz różnicę w, w energii tego obrazu.